Cześć, dzień dobry! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się bardzo ciekawą i popularną w Polsce rasą, a mianowicie będzie to Shih Tzu. No, zresztą nie tylko w Polsce jest ona popularna, ponieważ takie sławy jak Bill Gates czy Beyoncé również mieli Shih Tzu w swoich domach. W języku chińskim Shih Tzu oznacza dosłownie lwiego psa. No, inni też mówią na niego pies chryzantema ze względu na to, że dość charakterystycznie wygląda jego pyszczek. Przyjrzyjmy się im zatem trochę bliżej.
Przenieśmy się teraz do Tybetu, do klasztorów i świątyń, gdzie modlą się i po prostu żyją mnisi. Różnie się podaje. Niektórzy mówią, że był to już XVI wiek, a inni, że XVII wiek. No, nieważne. W każdym razie za przodków tej rasy uważa się Pekińczyka i Lhasa Apso, które już wtedy były hodowane.
Ostatnio ktoś podobno się pokusił, żeby zbadać je pod kątem genetyki i tych ich korzeni dosyć głębokich. No i powstała taka teoria, że Shih Tzu to generalnie mają ho, ho i jeszcze więcej lat niż ci cali tybetańscy mnisi. No ale jak było, to tak na dobrą sprawę nie wiemy.
Na salonach Shih Tzu pojawiły się dopiero wraz ze wkroczeniem na dwór chiński. Tybetańczycy wtedy wpadli na pomysł, że fantastycznym podarkiem dla chińskiego cesarza będzie właśnie taki mały piesek przypominający lwa. Zresztą sam Budda podróżował z małym pieskiem u boku, szedł z nim przez całe życie i legenda mówi, że jak pojawiło się jakieś zagrożenie, to ten maluch zamieniał się w groźnego lwa, który potrafił obronić swojego właściciela.
Idąc dalej, rodzina cesarska w Chinach bardzo polubiła te małe, spokojne i wyważone pieski.
Charakterystycznym elementem stroju, który obowiązywał w tamtym czasie na dworze chińskim, były szerokie rękawy. Ludzie wpadli na pomysł, że dlaczego by nie schować tych małych piesków, które mogłyby towarzyszyć im w każdym momencie dnia właśnie do tych szerokich rękawów.
Podobno działy się tam dość brutalne rzeczy, jakieś głodzenie i tego typu historie, a to wszystko po to, żeby te psy były jeszcze mniejsze i żeby jeszcze wygodniej było je nosić właśnie w tych długich rękawach. Efekt tego był taki, że pieski popsuły się pod względem zdrowotnym i co jakiś czas trzeba było sprowadzać nową pulę tych zdrowych, powiedzmy, egzemplarzy z Tybetu. Aż wreszcie dochodzimy do takiego punktu, gdzie do władzy dochodzi cesarzowa Cixi. Wybaczcie mi, jeżeli źle to wymawiam, mój chiński potrzebuje na pewno jeszcze dużo do doszlifowania. W każdym razie właśnie ta cesarzowa wzięła sobie hodowlę Shih Tzu za taki cel nadrzędny, to było jej po prostu hobby i tym się najbardziej pasjonowała. I właśnie dzięki niej ta rasa wygląda obecnie tak, jak wygląda.
No właśnie, a jak w zasadzie wygląda Shih tzu?
To są małe pieski między 4 a 8 kg. Mają krzepką budowę i krótkie łapki. Głowa jest okrągła, dość duża, z wyłupiastymi oczami. Pyszczek jest szeroki i krótki, co potrafi przysporzyć ich właścicielom sporo problemów pod względem zdrowia pupila. Uszy są zwisające, a ogon zadarty do góry ponad grzbiet. Jeżeli chodzi o sierść, to jest ona bujna. Mamy tutaj dwie warstwy, czyli długie włosy okrywowe oraz podszerstek, który gwarantuje pieskowi ciepło. Znajduje się on bardziej przy ciele. Gama ich kolorów jest tak szeroka, że teraz w zasadzie można dostać takiego pieska, jaki tylko Ci się spodoba i wymarzy.
Przejdźmy zatem do charakteru i usposobienia Shih Tzu. Mają naturę raczej niezależną i bezkonfliktową. Nie potrzebują ciągłego niańczenia ze strony opiekuna ze względu na swoją niezależność. Oczywiście określa się je też jako oddane i wierne, więc to też nie jest tak, że będą jakieś niedotykalskie czy coś takiego. Po prostu nie potrzebują tego kontaktu aż tak dużo. Może nie zawsze będą super posłuszne i ułożone ze względu właśnie na swoją niezależność, ale mimo wszystko należą do spokojniejszych psów, jeżeli chodzi o spacery czy życie codzienne.
Dobrze dogadują się z ludźmi, z innymi zwierzętami czy też z dziećmi. Nie mają instynktu łowieckiego i raczej też nie nadają się na stróża. Są dość inteligentne i potrafią się nauczyć nowych komend, ale przy odpowiednio prowadzonym treningu. Trzeba do tego dużo cierpliwości ze strony właściciela.
Shih Tzu to raczej długowieczny pies i kilkanaście lat życia w ich przypadku to dosłownie norma. Są one w Polsce dość popularną rasą i dlatego gdzieniegdzie w internecie można się natknąć na taką informację, że są one w ogóle niesamowitym okazem zdrowia i absolutnie rzadko chorują. Ja tak za bardzo nie wiem, jak mam się do tego odnieść, no bo z moich obserwacji wynika, że dzień w gabinecie bez Shih Tzu to tak naprawdę nie ma czegoś takiego. Dlatego może to tylko moje obserwacje, ale myślę, że te psy mają generalnie większość jakichś takich dziwnych przypadłości i chorób przewlekłych, jakie są tylko i wyłącznie do wymienienia. No, może to też wynika z tego, że pseudohodowle z OLX-a i w ogóle handel bublem genetycznym wśród piesków jest w zasadzie na porządku dziennym, więc no, być może też to o to chodzi. Nie wiem, w każdym razie przejdźmy sobie do typowych schorzeń, które wymienia się w literaturze w kontekście rasy Shih Tzu.
Po pierwsze, będą to wszelkiego rodzaju problemy ze zgryzem, typu na przykład przodozgryz, tyłozgryz i tego typu historie. W ogóle problemy stomatologiczne są dość powszechne u Shih Tzu. Ludzie często też zaniedbują ich potrzeby fizyczne, bo z góry zakładają, że Shih Tzu to typowe kanapowce. To może doprowadzić do tycia i nadwagi.
Kolejna sprawa to choroby oczu, w tym po prostu wypadanie gałki ocznej, grudki na trzeciej powiece, zatykanie się kanalików nosowo-łzowych. To jest takie połączenie między okiem i nosem. Jeżeli dochodzi do zatkania tego połączenia, to wtedy łzy nie mają gdzie odpływać i wydostają się na zewnątrz oka, tworząc takie nieestetyczne zacieki na pyszczku, które mają ciemny kolor. Następnie powiedzmy sobie o zwężeniu nosa i problemach z oddychaniem na tle tego nieszczęsnego spłaszczonego pyszczka. Rozszczepienie podniebienia jest korygowane chirurgicznie w wieku szczenięcym. Kolejna sprawa to problemy z uszami oraz alergie pokarmowe i środowiskowe. To jest taka sytuacja, gdy uczula pieska coś, co je, albo jakiś czynnik ze środowiska, który jest totalnie niezależny od nas. Następnie choroby nerek, jakieś takie metaboliczne historie. No i jeszcze choroba czy też zespół Cushinga, co jest związane z nadczynnością kory nadnerczy. To może mieć naprawdę różne podłoże, zaczynając od guza mózgu, po guz w nadnerczach albo nawet przyczyny jatrogenne, czyli z uwagi na działanie określonych leków, które są podawane psu. Następna sprawa to są choroby stawów i kręgosłupa na tle różnych przeciążeń oraz urazów. Łapki shih tzu są krótkie, a pieski dość długie i krępe, no więc siłą rzeczy tutaj występuje predyspozycja. Shih tzu źle też znoszą upały, dlatego nie przesadzajmy z forsowaniem ich w lato. Zapewnijmy psu zacienione miejsce, dostęp do wody, może matę chłodzącą, no bo w innym przypadku może zdarzyć się na przykład udar cieplny. W drugą stronę już to nie działa, no to znaczy, że od zimna są zabezpieczone dzięki swojemu podszerstkowi. Chyba że Shih Tzu jest ostrzyżony na krótko, bo właśnie był u groomera, to wtedy można ubrać go w ubranko. Żeby dobrze zadbać o pieska rasy Shih Tzu, należy pamiętać o regularnej zabawie, nie przekarmianiu go, by go po prostu nie zatuczyć.
Następna sprawa to jest oczywiście, tak jak w przypadku każdego psa, zabezpieczenie przeciwko pasożytom wewnętrznym, jakieś nicienie, tasiemce, tego typu historie, ale także przeciwko pasożytom zewnętrznym, jak na przykład kleszcze, pchły.
Dobre preparaty mają w swoim składzie substancje czynne i dlatego kupicie je u weterynarza, a nie w sklepie zoologicznym.
No i oczywiście warto takiego shih tzu wyczesać od czasu do czasu we własnym zakresie, ponieważ jeżeli zrobią się kołtuny, to piesek będzie się z nimi męczył i ani to dobrze nie wygląda, ani to dobrze nie funkcjonuje i w ogóle to nikomu do niczego niepotrzebne. Wystarczy go przeczesać parę razy w tygodniu.
Odnośnie właściciela, który będzie się nadawał dla pieska rasy Shih Tzu, no to tutaj nie ma specjalnych ograniczeń. Te psy świetnie dogadują się zarówno z osobami starszymi, z rodzinami, z dziećmi, czy też z innymi papuszkami, chomikami i tego typu historiami, czyli po prostu z innymi zwierzętami. One nie mają z tym jakiegoś szczególnego problemu.
Shih Tzu też bez problemu zostanie w domu, gdy wyjdziesz na rozsądną ilość czasu do pracy i wtedy problemy typu lęki separacyjne, pogryzione meble, wyładowanie frustracji są raczej mało prawdopodobne. Oczywiście zdarzają się wyjątki, ale nie są to dominujące wyzwania, jakie napotka właściciel Shih Tzu.
No i jest jeszcze kwestia alergików.
Można się spotkać z takim przekonaniem, że Shih Tzu będzie odpowiednim psem dla alergika.
Faktycznie kontakt z sierścią czy też włosem, jak to się czasami określa tej rasy, daje mniejsze prawdopodobieństwo na to, że wystąpi u Was jakaś reakcja alergiczna, czy po prostu, że to Was uczuli. Natomiast nazywanie go hipoalergicznym to raczej takie opowieści drzewa sandałowego. Wiecie, to nie ma takiej gwarancji, że po prostu nie będzie z Wami się działo coś niedobrego po kontakcie z psem.
To już koniec na dzisiaj. Po więcej informacji na temat Shih Tzu albo innych ras zapraszam Was na kanał RetrieVet oraz na konta w social media. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i zostawienia po sobie łapki w górę, dzięki czemu będę mogła tworzyć nowe, wartościowe treści. Przygotowałam dla Was też e-booka na temat Shih Tzu, który jeszcze przez najbliższe 30 dni możecie pobrać zupełnie za darmo, klikając w link podany w opisie. Być może macie swoje własne historie lub pytania związane z Shih Tzu, dlatego śmiało podzielcie się nimi w komentarzach pod tym filmem. Dajcie znać, o jakich innych rasach najchętniej chcielibyście posłuchać.